Drodzy Państwo, proszę o uwagę. Samolot został porwany. Jeśli chcecie bezpiecznie wylądować, musicie oddać wszystkie łapki w górę. Niestety porywacz ma na ich punkcie jakąś obsesję, więc lepiej róbcie to, co każę. Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w grze AVIASSEMBLY, gdzie znów będę tworzył dziwne samoloty, które jakoś potrafią latać. Nie w drzewo! Czyli ostatnio stworzyłem coś takiego, co jakimś cudem się trzyma i jak dobrze pamiętam, to powinniśmy być właśnie na nowej wyspie. Na razie tu w sumie nie ma żadnych zadań, ale mogę polatać i sprawdzić, co tu się dzieje. Dobra, do przodu i... O, tam coś jest chyba. Kurde, tu, tam coś jest. No co jest? <laughs> Kto to budował? Co tak ciężko tym się lata? No w złą stronę ciągle lecę. Tu, tam jest lotnisko, ale wyżej, wyżej, wyżej!
Uwaga! Będzie mówił kapitan, czyli ja. Mam dobrą i złą wiadomość. Dobra jest taka, że zaraz lądujemy. A zła? Że awaryjnie.
Nasi przyjaciele potrzebują pomocy.
No spoko, ale oddajcie paliwo. I co to znaczy? To znaczy, że w sumie nie wiadomo. Halo! Znaczy możliwe, że ja za szybko tu przyleciałem. No, może być inna kwestia. A, możliwe, że ja muszę zrobić to zadanie, bo tutaj jest przecież ta stacja pogodowa i dopiero wtedy pewnie tu mi coś powiedzą. Po co ja tu przyleciałem? No uznajemy, że jednak lecenie na tę wyspę nie było dobrym pomysłem. Musimy się jakoś wrócić. Tu byliśmy kiedykolwiek, gdzie ja jestem? Przy latarni to chyba nie byłem. Kończy się paliwo. To jest problem, ale dobra, tu już jest lotnisko. Ej, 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 co się dzieje? Dobra, wyłącz, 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 szybujemy. Nie, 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 szybuj, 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 bo tu może być problem. Szybuj, bo jeszcze nas wywali. Dobra, żyjemy. E, ja potrzebuję... A, sto dwadzieścia. To na razie jedno to sobie weźmiemy. To trzeba pomalutku. Kurde, jedną dechę samolotem będziemy przewozić. Teraz tu trzeba to dostarczyć, a później jeszcze raz tu, ale to wtedy się cofniemy chyba po e, leki, żeby później tu dostarczyć. Daj, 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 dużo latania. Dobra. Wiesz, może warto byłoby zrobić jakiś nowy samolot, który ma bardzo dużą pojemność. Szybuj, nie w drzewo! Wow, wow, nie, do góry. Dobra, to jest wszystko pod kontrolą. Już nie leci. Kto budował ten samolot, no? Ja chcę poznać tego człowieka. Zamykam oczy i lecę. No jeszcze nie lecę. No co jest, kurde, trzymam to. No, nikt tego nie widział. Lecimy, dawaj, no do góry. No co, on się tak nie wybija? Teraz się uda, no tak na pewno nie, na jednym kółku nie. No cholera, wyżej. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, wyżej, wyżej, wyżej. To jest trudne. O, właśnie, o tym mówię. Wyżej, wyżej, chłopie. Pan inżynier musi to zrobić trochę lepiej. A niby nim doleciałem na inną wyspę, nie?
Wołamy inżyniera i tworzymy coś całkiem nowego.
Witam wszystkich serdecznie. Nie wiem, kto to budował, ale to wygląda na coś beznadziejnego. Dobrze, poproszę coś nowego. Mamy bardzo dużo pieniędzy. Potrzebujemy czegoś, co jest mega pojemne i ma dużo silników. No czterdzieści to jest mało, ale no kwestia jest tego, że mamy niestety tylko takie zwykłe skrzydła. Damy tu i damy tu. To ma ręce i nogi, moi drodzy. I pięćdziesiąt pojemności. Można takie śmigiełka dać w dużej ilości. Tu by się zmieściły tak, widzicie? O! I to już będzie wyglądało jak prawdziwy samolot. Co prawda trochę krzywo jest, nie? Teraz lepiej, lepiej. No. Oczywiście musimy jeszcze zrobić kółka, to na przykład tutaj. No, fajnie wygląda. Jeszcze stówkę mam, tak? To może na więcej paliwa? Widzieliście kiedyś piękniejszy samolot? Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję przede wszystkim, że tutaj jest przód. Gdzie pierwszą rzecz dodajemy, to, to, to na środku. Nie wiem, zobaczymy, co tu będzie, no. I czy to się podoba w ogóle? Kurczę. Nie no, bardziej chyba z przodu. To tu. Będzie git? Będzie git. O nie, cofnęło mnie. Cholera jasna. Znowu trzeba będzie przelecieć. Czekajcie, a tutaj może mnie stać na jakieś ulepszenia ostatecznie. Więcej paliwa, więcej kokpitów. O, trzydzieści pięć, dobra. Ale sprawdzę, czy tym polecę. No testowo, nie? Ja, ja, tu, ja tu nie jestem oczywiście pilot, profesjonalista. Uuu, no to już wygląda. Ło, ło, uuu, ale lata. Ale to lata. Pięknie, cudownie. Dobra, ja już tam pilotowi to zrobię, że przeniosę to na inny, na inne lotnisko, tak? I pan pilot może latać. Okej, podobno można latać, to lecimy. Zobaczymy, jak bardzo się myli ten inżynier. <laughs> Już myślałem, że stracimy jedno skrzydło. Nie wiem, czy nie trzeba będzie mimo wszystko spróbować wylądować gdzie indziej. A bardzo, bardzo szybko teraz lecimy, no. Ojeju, ale weź na tym wyląduj. Dobra, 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 spokojnie, spokojnie. O, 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 w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Tak, idealnie będzie. Idealnie będzie, nie! Prawie idealnie. Żeby, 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 żeby wylądować. Dobrze. Ej, było pięknie. Dostali jedną dechę. Dają pieniądze. Tak, jeszcze jedną dechę potrzebujecie, ale szczerze zarobiłbym trochę pieniędzy szczerze, bo ktoś tu potrzebował jeszcze leków, nie? A wy chcecie leki, to ja chyba polecę teraz tu po leki i do nich wrócę. Ty, tu się nawet ładnie da wylądować chyba. Ja bym powiedział, że będzie dobrze, będzie dobrze, czy nie będzie dobrze, nie będzie dobrze, nie będzie dobrze, będzie dobrze. Ideolo. Dzień dobry, ja bym chciał tutaj od paliwo i przede wszystkim leki. Ile mogę? Ja tylko trzy, a tam pięć potrzebuję. No trudno. No to my musimy teraz tam polecieć. Chyba na tym paliwie dam radę dolecieć do miasteczka. Może niekoniecznie do celu, ale tutaj gdzieś po drodze powinno być takie miasteczko. Chyba tutaj nawet, to tam sobie wylądujemy. Ryzykować czy nie ryzykować? Dobra, nie ryzykować, bo ja nie mogę tak latać mocno. Musimy tu wylądować. Poproszę paliwo. No i co? I lecimy, nie? Kurde, widzicie? Ja to jestem już profesjonalista. Czy ja tu mam być? A ja mam tu być. Ja myślałem, że dalej lecimy. Dobra, macie leki. Dziękujemy. Potrzebujecie teraz dwóch, ale ja potrzebuję dechy kolejnej.
Więc dawać dechę szybko. Ja się muszę obrócić teraz jakoś tutaj sensownie. Wo, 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 dobra, dobra, spokojnie, tak miało być. Tu jest latarnia i tyle wiemy. Została połowa paliwa. Dolecimy czy nie dolecimy? Jak myślicie? Myślę, że nie dolecimy. Tu trzeba wylądować, więc lądujemy sobie na spokojnie.
Teraz delikatnie, niech to będzie muśnięcie. Ledwo, ledwo, jakbyś całował siostrę. Twoją siostrę!
Piękne lądowanie. Po co komu na jakimś pasie lądowanie, jak można na ziemi? Ty, ale ten samolot jest naprawdę ładny, nie? Ja wiem, że tamte były takie przez inżyniera dziwne, koślawe, ale ten już jest ładny. Takiego to się nikt nie powstydzi, prawda? Dobra, wyłączamy silnik całkowicie, myślę. Patrzcie, jak się ląduje. O, no może mocne uderzenie, ale dostali dechę, to się liczy, nie? Uuu, jeszcze więcej hajsu mamy i to mi się podoba. Będzie dobrze, troszkę obniżmy się. Jest dobrze. To jest wszystko pod kontrolą. Dobra, wyłączamy silniki i patrzcie, tu już na pasie będzie. O kurde, jak profesjonalnie. Dzień dobry, ja bym chciał dwa razy leki, dziękuję. Mogę stąd spadać. Dobra, tu sobie wyląduję na wszelki wypadek. No idealnie. Co? O nie! Zabrali moje leki! Ja nawet nie chciałem dla was, no i jeszcze raz trzeba lecieć. Dobra, ale wzlatywanie przy domach to nie jest dobry pomysł, ale jakoś się udało. Zwykle. Wszędzie ludzie kradną leki, no. Ostrożnie, no tam musimy dolecieć. Zaryzykuję na jednym paliwie, tylko że skrzydła mogą mieć problemy. No zobaczymy. Skrzydła mają problemy, sytuacja opanowana. Można chyba znowu zwiększyć prędkość. Paliwa jeszcze dużo. Ale ładnie, ładnie, bardzo ładnie. Dobra, całkiem można już wyłączyć silniki i opadamy. Spokojnie, spokojnie. Uuu, nie, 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 nie. Uuu, uuu, dobra. Dali dużo pieniędzy. Będzie z czego robić jakiś sensowny samolot. Te, a, to sto dwadzieścia potrzebuję aż. Szczerze, wezmę to, bo dechy to ktoś tu gdzieś chciał, tylko nie wiem gdzie. Tu chcieli, dobra. No, tutaj będziemy mogli coś odblokować i wtedy się zrobi jeszcze lepszy samolot. Dostali drewno, w końcu na pewno coś zbudujemy o wiele lepszego. Zapomniałem o paliwie. Eee, hmm, to wyżej. Im wyżej, tym większa szansa, że się uda. Można maksymalnie zmniejszyć silniki. Czy my wylądujemy? <laughs> Źle to wygląda. Bardzo źle, ale może się uda. I uuu, dobra, nie wyleciałem. No można coś odblokować. Ten ma dwadzieścia, dobra, odblokujmy jeszcze tego. Może zróbmy duże balony, a za piętnastkę, no to jakieś lepsze skrzydła zwykłe. Myślę, że trzeba coś nowego zbudować, ale to nie dla mnie zadanie. No cóż, podobno można zrobić coś lepszego, to spróbujemy. Moglibyśmy dodać większą wagę tutaj i to już jest osiemdziesiąt pięć. Tam coś potrzebowało stu dwudziestu, nie? To jakbym dał to samo z przodu i z tyłu, to już jest sto dwadzieścia. Co prawda to jest mega długie i dziwne, ale komu to przeszkadza? Te skrzydła miały problem, więc może to jest kwestia tego, żeby wymienić skrzydła, więc to bym na razie odłączył. Dałbym tutaj skrzydła, ale hmm, przepraszam, czy ja mogę je obrócić? A nie, dobrze, tu jest przód. Ja chcę tutaj te skrzydła. <laughs> Tak to nie. <laughs> Tak.
Tak to raczej nie chcę. To raczej by się nie sprawdziło. Coś takiego. Ale on już wygląda, nie? Taki uuu. No i teraz silniczki. No to te są najlepsze. To dodamy dwa, tak jak były. No, widzicie, jakie to piękne? Czyli mamy teraz o wiele większą pojemność, lepsze skrzydła, to może nie będzie krzyczało, że się rozwalają. Znaczy zobaczmy, czy to działa, bo ja jeszcze tego nie wiem. To może mieć problem, żeby się podnieść, ale no testujemy na razie, nie? To dość długo się nie podnosi. Dobra, jest, jest problem, ale się podniesie, tylko trzeba czasu. Ale to jest do zrobienia, naprawdę to jest wszystko do zrobienia. Zobaczmy, czy przylecimy sobie na kolejne lotnisko bez żadnych problemów. Ale to jest piękne. W ogóle nie ma problemu ze skrzydłami. Wlatuje, kurczę, jak w masło. Dobra, to pan pilot może robić różne zadania teraz. Więc, moi drodzy, mam pewien plan. To jest wszystko do zrobienia, to jest wszystko do zrobienia. Wszyscy rozumiemy, co ja mówię, nie? Tylko czy ty się podniesiesz, kolego? Wydaje mi się, że to jest to. Ledwo, ledwo, ale jakie to jest szybkie. Kurde, jak my już odblokujemy lepsze silniki, co to się będzie działo? Big batteries i dwie zmieszczę. Wow! Super. Wow! Co jest? Co te, te dwie big batteries mnie przeciążyły? Ty, ale on stoi i ma problemy na dzień dobry. A dlaczego? Damy radę, ja wam mówię. Dawaj, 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 do góry. Co prawda dużo już zużyliśmy paliwa. Hmm, nic z tego nie wyszło. Nie mogę dwóch baterii wziąć. Dobra, czekajcie, zrobię tak. Szybko dwie baterie i lecimy. Lecimy szybciutko, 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 szybciutko. Dawaj, dasz radę do góry. Kurde, już nie ma szans, żeby się podniósł. To trzeba zrobić sposobem. <laughs> Nie, nie podlecę pod tę górkę. Niestety chyba trzeba pojedynczo robić te baterie. Czy ja się cofnąłem? No nie, cofnąłem się. Ach, dobra, to w pupie mam te baterie. Więc szczerze, idziemy na... do bazy. Odblokujemy sobie coś. Prosimy duże kółka. Więcej paliwa by się przydało. I nowe skrzydła. Mówicie, że trzeba wymienić takie piękne cudo. Co tu można stworzyć? No to może być tak. Tu można jeszcze takie robić, więc czekaj, dobra. Ty się usuń. A, o, o, ja nie wiedziałem! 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 O kurde!
Ja nie wiedziałem.
O, no dobra, no to, to jest inna rozmowa. Ja nie wiedziałem! O kurde, o kur... no od razu mi się ta gra dziesięć razy bardziej podoba. Tu takie coś, czy to jest dobry pomysł? Co ja tu tworzę, to ja nawet nie wiem. No niby okej. Co to za potwór? Trochę krzywo to śmigło, ale jest, patrzcie, to działa. No może taki trochę ociężały się wydaje, ale jaki pojemny. Tylko coś czuję, że znowu wrzucimy tutaj kłody i będzie problem. Dobra, wyłączam wszystko. No on tak nie szyb... aż tak nie szybuje. Jak się wyłączy wszystko, to on tak szybciej ląduje, nie?
Ważne, że działa. No, można porobić jakieś zadanka. Co można robić? Ci chcieli dwie baterie.
No dobra, spróbuję tu dolecieć, wziąć dwie baterie, polecieć tutaj, wziąć owoce, zawieźć tu owoce, wziąć dwie deski i polecieć tutaj z deskami.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To będzie straszne, coś czuję. No, on tak się na początku już unosi dość szybko. Dupa go przeciąża i wtedy do góry. I na pewno mm, trzeba uważać, bo no, on szybciej opada. O wiele szybciej niż tamten poprzedni. Ten potrafił szybować. A ten to tak mocno walnie o ziemię. Dobra, w każdym razie ja chciałem dwie duże baterie. Zobaczmy, co się stanie. No i teraz już się raczej nie uniesie, co? Czyli znowu jest problem, że dwie baterie to za dużo. Yy, yy, awaryjne są tamte kółka, tylko kwestia tego, żeby nie w drzewa. No właśnie. No musimy liczyć na to, że wlecimy w tę górę i wtedy... O, co się stało? Co się dzieje? Co on skacze? Co ty robisz, chłopie? Mm. Dawaj, dobra, podleciał. Uuu. Tylko gdzie nie wiem, gdzie ja jestem. Bo to raczej nie tutaj mamy dostarczyć te baterie. Ty, ja opadam straszliwie. Dobra, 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 spokojnie. Uaaaa! Lecimy po owoce. No okej, no to jest problem taki, że no niby mamy dużą pojemność, ale ona nic nam nie daje ostatecznie. Ale nauczyliśmy się przynajmniej inaczej tworzyć te samoloty. Oni chcą pięć, no to jest niby blisko. To jest kwestia tylko, żeby się ustawić na tym pasie startowym. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, zmieściliśmy pięć. Oby się wzniósł. O nie, już krzyczy. Przestał krzyczeć. Dawaj, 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 tylko tu jest ta góra. Czy ona jest problemem? Na szczęście nie. Tam musimy dolecieć. Opadamy. To, zaliczyło. Wróćmy do bazy. <laughs> Teraz robimy coś, co będzie miało balony. No dobra, słyszałem, że mam zlecenie na tworzenie czegoś z balonami. Usuńmy to wszystko. Jak już wiemy, że można robić lepsze rzeczy, to zrobimy lepsze rzeczy. Tylko to można rozszerzać? Ma to sens! Nie trzeba się bawić w pięćdziesiąt kokpitów. O kurde, i tu tak można, patrzcie, co tu można robić za rzeczy. Czemu ja nie wiedziałem wcześniej, że tak się da? No ale dobra, to będzie w końcu normalny samolot stworzony. No, normalny, czego nie rozumiecie? Piękne silniczki, troszkę można je schować. No tu mam tego balona. O, on to będzie utrzymywał tam z tyłu, ten tyłek. Ty tu, a skrzydełko tu. Ja uważam, że to jest piękne. Tak się, tak się buduje samoloty. To, no dobra, no i będzie to tutaj. Ta raczej nie poleci, chociaż spróbuję. No jedzie. Pytanie, czy się łatwo podniesie, nie? Bo może się w ogóle nie podnieść. No i pytanie dnia, dlaczego? Co jest największym problemem? To też raczej nie jest dobry pomysł, ale sprawdźmy, co się stanie. Przeciążenie raczej. Co tu się dzieje? <laughs> Gdzie on jedzie? Ja nie wiem, co on robi, okej? Dobra, czekajcie. Dawaj do gry. O, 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 nie, prawie. Nie, Nie jestem zadowolony z tego, co tu powstało, być może. Czuję, że to ma problem z lataniem. No i to taki dość duży. Do góry. O, teraz to patrzcie, musi lecieć. Leć! Byle nie w drzewo. Leć! Co tak słabo z tym lataniem? A, pozbądźmy się tego. Inaczej bym powiedział. A co jakbyście dali mi więcej śmigieł? Tam chcę więcej śmigieł. Gdzie moc, która powinna wszystko przezwyciężyć. Ma problemy. Dobra, długo mu zajmuje, ale teraz to raczej poleci. O kurde, jak on poleci. Teraz to się lata, patrzcie na to. No, długo mu zajmuje wzlecenie. Czasami trzeba mu dopomóc trochę jakimś wzgórzem, ale jak już poleci, pany. Dobra, trochę w dół. Spokojnie, to jest szybowanie pod kontrolą. Pod kontrolą, tak, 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 tak. To działa, stworzyłem potwora, którego zaraz wpadł kółka. <laughs> No nie i drugie. Dobra. To jednak mi nie wyszło. Coś tutaj jednak jest nie tak. Ale myślę, że naprawą tego pięknego modelu zajmiemy się w kolejnym materiale, o ile zostawicie dużo łapek w górę i całkiem miłych komentarzy. Więc czy będzie kolejny odcinek, to już zależy tylko od was. Więc oceniajcie, komentujcie i pomóżcie mi w budowaniu czegoś, co w końcu będzie latało przez wieki. Bo wszyscy wiemy, że ja jestem tego zdolny, prawda?